Okej, parafrazując jeden tekst z czasu apokalipsy, uwielbiam zapach rozpieprzonych nazistów o poranku. Sisu. Albo Sisu. W sumie nie wiem. Ponieważ to film fiński, którego scenarzystą i reżyserem jest Jalmari lub Jalmari, też nie wiem, Helander, który opowiada nam historię dziejącą się pod koniec drugiej wojny światowej gdzieś na pustkowiu w Finlandii, gdzie były żołnierz odnajduje złoto. Gorączka złota w Finlandii, nigdy o tym nie myślałem, tylko że natrafia na wycofujących się już bezwzględnych nazistów i dzieje się to, co byśmy poniekąd chcieli, żeby się działo. Chociaż to jest takie, wiecie, be careful what you wish for, ponieważ mamy tutaj przykład kina gatunkowego, które ma trochę minusów, do których się przyczepię, bo tego jestem, ale generalnie bardzo dobrze się bawiłem. Jest to półtorej godziny z głównym bohaterem, którym, który mówi w tym filmie chyba jedno zdanie. Nie chcę tu nic spoilerować, ale tak jest. I generalnie jest takim troszeczkę jak Man with No Name ze spaghetti westernów serwujący sprawiedliwość. Chociaż dużo bardziej idący w stronę zemsty a la John Wick czy jakiekolwiek inne kino zemsty. Natomiast jemu to oczywiście chodzi o złoto, które odnajduje, nie o samą zemstę de facto. Natomiast trzeba powiedzieć jedno. Jest to film krwawy, jest to film brutalny, jest to kino gatunkowe bawiące się tropami horrorowo-dramatyczno-thrillerowymi a la Grindhouse. Jest to kino eksploatacji bez wątpienia, gdzie każdy, każde nadepnięcie kogoś na minę i wysadzenie jego ciała jest dokładnie pokazywane. Gdyby to był film trzy D, tak jak kiedyś robili, wiecie, żeby rybki łapać, to tutaj trzeba by przed flakami robić uniki. Student biologii mógłby w międzyczasie robić notatki. No ale wiecie, są wysadzeni w kosmos naziści, więc głównie się cieszymy. <laughs> Głównie. I jeszcze z plusów powiem, że podobała mi się generalnie rzecz biorąc reżyseria i zdjęcia. Jest to film niesamowicie taki po prostu brudny, taki, że patrząc na ekran czujemy, jak jest, nie wiem, zimno lub ciepło w danym momencie, jak jest brudno, jak, jak ma zaschnięte usta nasz bohater, że chce mu się pić, że czujemy zapach krwi w powietrzu. Jest tak wiceralny, tak namacalny, tak hiperrealistyczny i taki wręcz naturalistyczny w tym wszystkim, co się dzieje ten film. I przypomniał mi troszeczkę oczywiście różnego rodzaju westerny czy antywesterny, szczególnie związane ze złotem, jak w zeszłym roku był Gold, gdzie Zac Efron na pustyni pilnował złota i tam też coś w tym stylu, gdzie cały film wszyscy są upierdzieleni po prostu w błocie. Tutaj nie ma, nie ma czystej osoby, nie ma osoby, która wygląda jak normalny człowiek. Tutaj po prostu nie chciałoby się wchodzić w buty żadnej z tych osób. I świat jest paskudny, obrzydliwy, a ludzie dostają to, na co zasłużyli, czyli brutalnie są po kolei mordowani. I to jest właśnie ten film. To jest półtorej godziny, które jeśli chcecie zobaczyć chłopa, który jest po prostu kombinacją Rambo z Johnem Wickiem, powie, no dobra, to z tym Johnem Wickiem to przychodzi na myśl, bo niedawno był w kinach, ale powiedzmy, że jest bardziej takim Rambo, który chce odebrać swoje własne, znaczy jemu chcą odebrać złoto i, prawda, ma, bije się z nazistami gdzieś tam na jakimś fińskim pustkowiu, kto, co ładnie wygląda, ale jest niesamowicie brutalnie pokazane, to polecam. Powiedziawszy to, film ma pewne problemy. Pierwszym z nich jest to, że w pięćdziesięciu procentach on jest Rambo i rzeczywiście to, że jest wewnątrz filmu powiedziane, że to jest ex-komandos, który był znany z tego, że zarzynał ruskich w trakcie wojny. Wszystko fajnie, mówię, motyw Rambo tutaj powraca, że to jest jakiś, że nadziali się nie na tego, co trzeba, wiecie, przypominają się stare teksty, że ja tutaj nie jestem, żeby bronić go przed wami, tylko was przed nim, nie, wiecie, jak właśnie tam. Trzeba by Rambo odwiedzić swoją drogą, już nieraz to mówiłem, to jest fajny w ogóle dramat związany z P T S D po Wietnamie, to nie jest taki głupi film, jak niektórzy myślą, co dawno nie oglądali. Natomiast no, tutaj mamy w pięćdziesięciu procentach to i rzeczywiście tam, gdzie film kreatywnie wykorzystuje jego umiejętności połączone z wolą przetrwania walki i tym, że się nie poddaje ten chłop, to, to było fajne, kreatywne, czasami takie, że naprawdę, wiecie, wchodzimy oczywiście w takie durne momenty, że on po prostu, że wszyscy po kolei giną w jakiś, w cudzysłowie powiem, durny, wręcz groteskowo-komediowy sposób, gdzie flaki się sypią na ekran, ale jest to zrobione tak pół żartem, pół serio, no to jest kino eksploatacji, raczej durnawe. Nie jest to moralizujący dramat wojenny o filozofii i, i wiecie, jakichś metafizycznych rozkminach co do człowieczeństwa. Nie, nie, są źli upierdoleni błotem naziści, którzy po prostu są wysadzani w kosmos, ścigając naszego gościa. Natomiast drugie pięćdziesiąt procent jego postaci to jest scenarzysta robiący Deus Ex Machina, to znaczy nasz bohater ma płaszczyk scenarzysty i tutaj niestety, no jest... O, o ile ja częściowo w pełni akceptuję, że to jest durne kino, gdzie ten bohater musi wszystkich zabijać i jakoś sobie poradzić, o tyle w tym filmie jest no z pięć sytuacji, gdzie puszczają go, chociaż nie powinni, albo na zasadzie zamiast wziąć i go zastrzelić, to mówią daj mu odbiec i będziesz do niego strzelał ze snajperki, albo tam na zasadzie zamiast wziąć z tej snajperki teraz strzelić, to chłop idzie po inną giwerę i ten w tym czasie się chowa, albo no takich jest mnóstwo rzeczy, których po prostu chciałby się powiedzieć, no nie, no dobra, to było głupie, on nie powinien był tego przeżyć. Jest taki moment, który, dobra, nawet nie chcę spoilerować, ale też są takie momenty, gdzie po prostu, no nie wiem, to jest niemożliwe, żeby on to przeżył. I to takich momentów jest w tym filmie, takie, to jest to skojarzenie z Johnem Wickiem, nie? Z, albo z innymi tam Rambo Commando, że ten chłop w tym filmie zginął trzydzieści razy. To on w zasadzie w pięćdziesięciu procentach, jeśli jest Rambo, to w drugich pięćdziesięciu procentach jest Michaelem Myersem. Tylko że jest Michaelem Myersem ścigających nazis. <laughs> Więc, że tak powiem, pod tym mogę się podpisać, tylko że ostrzegam, jest kilka chwil, w których wiem, każdy, każdy, kto widział ten film, powie, że tak, to było idiotyczne, to było takie, to był właśnie Michael Myers poziom, że to, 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 to on tego nie przeżył, proszę, tak to się nie da, proszę pana. I druga sprawa, o ile ten film jest taki ultra realistyczny, tak czuć po prostu, kurna, brud tej ziemi, zapach metalicznej krwi i, i ból z ran, które widzimy na, wiecie, na ciele naszego bohatera, jest tak namacalnie taki przenoszący nas w ten świat, taki wręcz łapiący z ekranu. O tyle ci Niemcy gadają po angielsku z akcentami. I domyślam się, że to są fińscy aktorzy, bo to jest fińska produkcja, tak bym zgadywał. Nie mam pojęcia, ale tak zgaduję. I rozumiem, że jest to taki zabieg dla zachodniej publiczności, szczególnie anglojęzycznej, żeby, wiecie, żeby w cudzysłowie powiem, głupie Amerykańcy sobie po, oglądały po angielsku. Ale no trochę mi było szkoda. Oczywiście to jest kwestia tego, że w tym filmie praktycznie tylko Niemcy gadają, bo nasz bohater jest, nic nie mówi, nasz bohater jest człowiekiem czynu. <laughs> <laughs> To, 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 co powiedziałem teraz, może nie, <laughs> nie jest śmieszne, chyba że widzieliście film. <laughs> Człowiek czynu. I teraz taki montaż, jak tam <laughs> kogoś rozpruwa na kawałki. No ale tak, za każdym razem, jak słyszałem tych Niemców, tego najgorszego nazistę mówiącego go there and check his bla, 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 nie? To miałem takie, oj, no trochę szkoda. Niby rozumiem czemu, rozumiem, co tym stoi, ale tak sobie myślę, jakby to było po niemiecku, dodałoby tej nutki tego takiego realizmu, bo za każdym razem mnie to wybijało. Za każdym razem po prostu myślałem sobie, a to naziści, naziści. Takie, no wiecie, wiecie o co chodzi, no nie, wiecie. Podoba mi się w ogóle, że film jest absolutnie e, bezpretensjonalny w takich kwestiach, że, e, znaczy, jeśli mielibyście jakieś wahania, czy może ci Niemcy są dobrzy, czy źli, nie, tutaj są od pierwszych scen na zasadzie widzą szczeniaczka, zaczynają do niego strzelać. Są jakieś kobiety, będą gwałcone, a my tak, no, nie ma problemu, film w ogóle się nie bawi tutaj w jakieś, w jakiś, wiecie, symetryzm, czy, czy budowanie narracji, że może tam ktoś był dobry, ktoś zły, jakieś rozkminy co do wojny. Nie, to są po prostu kurwa naziści i mają w tym filmie zginąć. I to, jak chcecie iść do kina zobaczyć, to wam obiecuję. Także tak, jak ktoś ma ochotę na no takie grindhouse'owe kino eksploatacji, gdzie jeden ex-komandos bezwzględnie zarzyna nazistów, którzy są upierdoleni błotem i własnymi flakami gdzieś na fińskim pustkowiu, bo chodzi o grudki złota ech, i, i tylko w zasadzie o sieczkę. Polecam. Dostanie ode mnie Sisu sześć na dziesięć. Serio nie wiem, jak się powinno czytać Sisu, Zizu, Sizu, bo nikt chyba tego w filmie w ogóle nie mówi. Albo tam yy, chyba pada wyjaśnienie, co to słowo znaczy i no tam nie będę zdradzał, ale nie, nie będzie, że Sisu, nieważne. W każdym razie w dziewięćdziesięciu procentach film perfekcyjnie egzekwuje to, co chciał, czyli właśnie to, co już opisałem. Tak jak mówię, to, co mi naprawdę przeszkadzało, to tylko ten akcent, tylko ten język, że gadali po angielsku niepotrzebnie i co najważniejsze, o dwadzieścia procent bym zmniejszył absurd. O dwadzieścia procent bym zmniejszył to, że chłop naprawdę tutaj przeżywa tyle, co John Wick we wszystkich swoich filmach i Michael Myers razem. Tak w sensie o dwadzieścia procent. A tak to mi się bardzo podobało. Czekam na wasze opinie i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.